Witajcie kochani, dzisiaj o Jowiszu, który dwudziestego szóstego będzie przychodził do znaku Bliźniąt. W tym znaku będzie poruszał kwestię znaczenia holistycznego podejścia do świata. Uwielbia szerszą perspektywę i dlatego przebywa na wygnaniu w Bliźniętach, ponieważ tutaj nie liczą się szczegóły oraz fakty. Nadmiar, nadmiar informacji i szczegółów może być mylący i przytłaczać nasz układ nerwowy. Kwadrat Jowisza z Saturnem z, z sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego może wskazywać na to, że istnieje potrzeba opracowania szerszych ram nadrzędnego celu, do którego powinniśmy już teraz dopasować szczegóły. Informacje i wszelkie wiadomości dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego, czyli w tym roku, jak pamiętacie, w Byku miała miejsce koniunkcja Jowisza z Uranem. Kilka dni przed dokładną koniunkcją Jowisza i Urana spłonął budynek w Kopenhadze giełdy, który zbudowany był w tysiąc sześćset czterdziestym roku i podczas tego pożaru został w kwietniu zniszczony do połowy. Pieniądze, giełda, materia, kapitalizm są odpowiednikami byka, a ogień może być postrzegany jako sygnał dobiegającego końca ekonomii ery Ziemi. Poza tym e, pożarem nie wydaje się, aby było wiele godnych uwag wydarzeń związanych z tą koniunkcją. Jednak nie wolno, o, e, jednak na wolno poruszające się koniunkcje zawsze wpływa energia właściwości znaku zodiaku, w którym miało to miejsce. Dlatego też w przypadku koniunkcji w Byka w kwietniu możemy spodziewać się wydarzeń będących, mających związek z pierwiastkami byka. Energia byka polega na gromadzeniu, trzymaniu, konserwowaniu, zabezpieczaniu, wyznaczaniu granic, stabilizacji. Co kilka miesięcy, niemal co tydzień donoszono o rzekomych lub faktycznych przełomach w technologiach akumulatorowych. Czasami stosuje się zupełnie nowe materiały, czasami nowe technologie przechowywania, a czasami zupełnie nowe podejście, takie jak baterie jądrowe. W procesie odchodzenia od paliw kopalnych w kierunku energii zrównoważonych odnawialnych, magazynowanie energii elektrycznych jest ważnym elementem stabilizacji sieci magazynowania na e, nadwyżek energii. Wydaje się, że na całym świecie prowadzone są zauważalne badania na ten temat. Kto wie, być może w czasie tej koniunkcji, kiedy to było Jowisza i Urana, zaistniała już jakaś technologia, która w najbliższych kilku latach okaże się przełomem. W dniach do dwudziestego szóstego maja, czyli do jutra, doświadczymy zauważalnej zmiany energii. Jakość energii y, pięciu planet, które z byka przeszły do znaku Bliźniąt, jutro także Jowisz, czyli Merkury, Wenus, Słońce, y, Uran jeszcze pozostaje w znaku byka, ustępuje miejsce bardziej y, przewiewnym cechom, gdy Słońce, Wenus, Jowisz wchodzi jedno po drugim do znaku Bliźniąt. Słońce w, w maju dwudziestego, Wenus dwudziestego trzeciego i Jowisz właśnie jutro dwudziestego szóstego maja. Merkury y, następnie będzie przechodził trzeciego czerwca, a Mars dwudziestego lipca. Nie będziemy się skupiać już na materii, stabilizacji, zabezpieczeniach, ale coraz bardziej na tworzeniu sieci, kontaktów, badaniach, wyda-, wymianie informacji. Jowisz wchodzący do znaku Bliźniąt dwudziestego szóstego maja dwudziestego czwartego pozostanie tutaj do dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego. Ponieważ Jowiszowi podróż przez cały znak zodiaku zajmuje około dwanaście lat, zwykle przebywa w jednym znaku dokładnie około roku. Od szesnastego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego do dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego przebywał w znaku ziemskiego Byka. Natychmiast po wejściu do znaku, do znaku Bliźniąt utworzy się dokładny trygon do Plutona w promieniu pięciu stopni i od trzynastego maja do dwudziestego trzeciego czerwca będzie się trzymał na niebie. Od połowy stycznia do połowy marca dwudziestego piątego obie planety znowu będą się zbliżać do siebie w kącie trygona około dziesięciu stopni i trygon będzie dokładnie już, uwaga, trzeciego czerwca. Bardzo pozytywny aspekt. Drugim ważnym aspektem, jaki uformuje Jowisz podczas swojego tranzytu w Bliźniętach, jest nieciekawy aspekt, a to będzie kwadratura z Saturnem, która stanie się dokładna dziewiętnastego sierpnia, dwudziestego czwartego grudnia oraz piętnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego. Jednak ta ostatnia kwadratura ma już miejsce z Jowiszem w Raku i z Saturnem w Baranie. Ponadto Jowisz utworzy również trzy sekstyle do Chirona podczas tranzytu przez Bliźnięta dwunastego października, drugiego listopada oraz osiemnastego maja dwadzieścia pięć. W szczególności kwadratura Jowisza do Saturna może stanowić dla nas wyzwanie. To tutaj cykl, który rozpoczął się, uwaga, dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego podczas koniunkcji Saturna z Jowiszem w Wodniku, wchodzi w swój przełomowy kryzys. W trakcie fazy kwadratury możemy zaobserwować, co z nowymi impulsami w danym czasie przetrwało, a co nie zwycięży i odpadnie. Ważnym elementem stał się znak Wodnika, jak wiecie, znak, e, znak, którym przeszedł Pluton. Ten znak Wodnika oznacza wspólnotę, kwestie społeczne, e, kontakty wszelkiego rodzaju. Wielu kojarzy Wodnika z technologią, z nowoczesnością, ale Wodnik na wyższym poziomie oznacza humanizm i pozasubiektywność. Tu nie chodzi o jednostki, ale o współpracę i lepszy świat dla wszystkich. Kwadrat pomiędzy Jowiszem znajdującym się w Bliźniętach a Saturnem w Rybach może dotyczyć pytania, jakich informacji, jakich danych potrzebujemy, aby prawa większej całości stały się rzeczywistością. Może być to okres bardzo intensywnych badań pod każdym względem, w którym nastąpi wiele przełomowych odkryć naukowych. Znak Bliźniąt, jak żaden inny, symbolizuje nauka, badania, podczas gdy znak Ryb oznacza niewidzialną rzeczywistość w tle, która otacza nas wszystkich. Ostatni tranzyt Jowisza przez Bliźnięta trwał od jedenastego czerwca dwa tysiące dwunastego do dwudziestego szóstego czerwca dwa tysiące trzynastego. Przypomnijcie sobie, co się w waszym życiu wtedy działo. Był to czas na przykład kryzysu finansowego w regionie Europy, ale także, jak pamiętacie, y, historia Edwarda Snowdena, który, z której wynikało, że służby mogą kontrolować na całym świecie bezproblemowo. W tym czasie wzrastała świadomość zagrożeń, jaką niosą ze sobą na przykład nowoczesne technologie, prawdopodobnie także pod wpływem wcześniejszej kwadratury, kwadratury Urana z Plutonem. To był bardzo trudny wtedy aspekt, ponieważ wraz z Jowiszem w Bliźniętach papież Benedykt szesnasty zrezygnował wtedy z funkcji w roku dwa tysiące trzynastym, a trzynastego marca Papież Franciszek został wybrany jako pierwszy papież z Ameryki Łacińskiej. Fakt, że papież ten pochodził z zakonu jezuitów, który od dawna odgrywa ważną rolę w systemie edukacyjnym Europy, również bardzo dobrze komponuje z pozycją Jowisza w Bliźniętach. Media są centrum uwagi tranzytu Jowisza przez Bliźnięta. Będą poruszane tematy komunikacji, transportu, handlu, nauki. Być może do, doświadczymy o spektakularnych y, wydarzeniach czy kradzieżach na, na pierwszych stronach gazet lub o oszukańczych działaniach wpływowych ludzi. Bardzo dużo tematów związanych z komunikacją, z informacjami, z gadaniem. W niektórych przypadkach prawdopodobnie będzie więcej obiecywane niż to jest możliwe. Niektórzy ludzie mogą zagubić się i stracić szczegóły z oczu i stracić szerszy obraz, który jest ważny. Gdy Jowisz jest w Bliźniętach, wszyscy możemy odczuwać potrzebę mówienia jak najwięcej. Wielu z tych słów może niestety w tym czasie mieć naprawdę mało znaczenia czy mało sensu. Odróżnienie tego, co naprawdę jest ważne, od tematów drugorzędnych może być trudniejsze niż, niż zwykle. We wszystkich wyżej wymienionych obszarach komunikacji, transportu, handlu, nauki mogą wystąpić poważne błędy e, oceny. Nawiasem mówiąc, dotyczy to także tranzytu Jowisza na przykład przez wagę i wodnika, czyli dużo informacji, mało treści i mało jakości. Niemniej jednak <laughs> dobrze jest teraz ciel, ciel, dzielić się sprawami, informacjami, artykułować nawet najbardziej oryginalne pomysły. Zas- zasadniczo przeżyjemy okres burzy mózgów. Nie powinniśmy jednak popełniać tego błędu polegającego na wyciąganiu pochopnych wniosków czy decyzji, ale przede wszystkim zawierania transakcji i kontraktów długofalowych czy z wieloletnim wyprzedzeniem, dlatego że no, trzeba dokładnie zbadać, czy rzeczywiście z Jowiszem, który niekorzystnie czuje się w tym znakiem, naprawdę będzie się to opłacać. To, co teraz będzie się mówiło, myślało, wymyślało, potrzebuje czasu, aby się rozwinęło, czy nabrało głębi i uformowało naprawdę treść. W końcu, na końcu, gdy Jowisz będzie wychodził ze znaku Bliźniąt, będziemy już wiedzieli, o co tutaj chodzi. Na początku chodzi o Twoją inicjatywę, o opracowanie czegoś nowego. Gdy Jowisz będzie w drugim w kwadracie, chodzi o znaczenie tego Twojego pomysłu czy idei i dopiero w, Gdy znajdzie się w trzeciej ćwiartce i będzie już przechodził do znaku Raka, będziemy już wiedzieć, co z kooperacji z innymi ludźmi staje się jasne, co może pozostać, a co prawdopodobnie jest raczej nierealne. Horoskop ingresu Jowisza do horoskopu tworzymy na dokładny czas, w którym planeta wchodzi w nowy znak. W tym przypadku jest to dwudziestego piątego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego o godzinie dwudziestej trzeciej piętnaście. Stworzony w ten sposób horoskop może także dostarczać wiele informacji, jakie kwestie mogą nas zajmować w czasie przejścia danej planety przez dany znak. W tym czasie widzimy bardzo dobre aspekty, czyli trygon Jowisza do Wenu, do Wenus i Słońca do Plutona, czyli Jowisz, Wenus i Słońce stoi w trygonie do Plutona w Wodniku. Stwarza to wrażenie bardzo nowacyjnego, szybkiego czasu, w którym będziemy mieli do czynienia z szybkimi zmianami, wymianą informacji, spostrzeżeniami. W przeciwieństwie do ostatniego tranzytu w roku dwa tysiące dwunastym trzynastym, kiedy Jowisz był w Bliźniętach, mieliśmy do czynienia z bardzo trudnym kwadratem Urana do Plutona. Tym razem mamy do czynienia z trygonem, bardzo pozytywnym aspektem. Oznacza to, że stare konstrukcje można teraz znacznie bardziej harmonijnie zastępować nowymi. Rozwój następuje stosunkowo szybko, płynnie, a ciężkość nacisku i poprzedniej ery Ziemi będzie ustępować zwiewnej, pomysłowej, lekkiej energii powietrza. Planetą rządzącą Jowiszem podczas tranzytu Bliźniąt jest Merkury i podczas ingresu Jowisza do znaku Bliźniąt znajduje się, znajduje się w znaku jeszcze Byka i nie ma szczególnych, szczególnych aspektów. W połowie znaku Byka może oznaczać energię plutoniczną, czyli może to dotyczyć transformacji materii lub bardzo nieświadomych komunikatów. Może także chodzić o uwikłania, tematu, tematy tabu, tajemnice, czy też niewiele niewiadomych, ponieważ Merkury nie jest uwzględniony ważnymi aspektami, możliwe też, że na początku z Jowiszem w znaku Bliźniąt nie będziemy mieli dostępu do wszystkich informacji. Jowisz w znaku Bliźniąt będzie miał ogromny wpływ na znak Bliźniąt, na znak Wagi, na znak e, Strzelca oraz znak Ryby oraz jeżeli masz planety w tych znakach. Pozycję Jowisza dla każdego znaku zodiaku omówiłam już w horoskopach na maj. Będę także omawiać na czerwiec. Link do horoskopu na maj, gdzie już macie sygnał, czego możecie się spodziewać, umieszczę u góry. Do zobaczenia i zapraszam już na horoskop miesiąca czerwca, który będę przygotowywać. Informacje wszelkie do mnie znajdziecie pod nagraniem, pod wideo lub na mojej stronie w w w kropka astroveritas kropka com. Do zobaczenia.